Dziś w Toruń Plaza obchodzimy wyjątkowy dzień. Święto naszych futrzanych przyjaciół. Dzień Kota. Z tej okazji postanowiliśmy zorganizować wydarzenie, które ma na celu przede wszystkim edukację właścicieli kotów, co mogą zrobić, aby ich przyjaciel był szczęśliwy. Zaprosiliśmy do współpracy specjalistów. Są z nami lekarze weterynarii, behawioryści, zootechnicy czy groomerzy, którzy z chęcią dzielą się swoją wiedzą, jak i poradami, jak sprawić, aby nasz kot był szczęśliwy.
Jeżeli zależy nam na komforcie kota, warto wyczesywać go raz w tygodniu furminatorem. Ograniczy to powstawanie się kołtunów, co prowadzi do zapalenia skóry.
Jeżeli chcemy w jak najlepszy sposób dbać o nasze koty, powinniśmy regularnie, co najmniej raz w roku, przychodzić na wizyty lekarsko-weterynaryjne, zaszczepiać koty przeciwko chorobom zakaźnym oraz odrobaczać regularnie.
Gościmy dzisiaj wielu hodowców, możemy zapoznać się z rasami kotów, konsultacje behawioralne, mamy specjalnych specjalistów, którzy o to zadbają, żebyście Państwo się dowiedzieli, poradzili sobie z różnymi problemami naszych kociaków. Zapraszamy serdecznie.